W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść nam Boże i Maryja. Uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie, da się nauczyć. Da się, jeśli będziemy to robili, a więc róbmy. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali ten dzień. Dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali ten wieczór, który nadszedł i dzięki Ci za to. Czy mamy dziękować za wieczór? No, nie każdemu była dana łaska do życia tego wieczora, więc podziękujmy Ojcu za to, że nam została ta łaska dana. A więc jeszcze raz dzięki Ci, Ojcze Niebieski, za tę łaskę. Niech Cię wielbi i chwali to, że wstaliśmy z łóżka. Czy dziękować za to? No nie każdemu ta łaska była dana. Zatem, Ojcze, tym mocniej Ci dziękuję za to, że dałeś mi tę łaskę. Akurat dziękujemy, pamiętajmy, nie chodzi tutaj o to, żeby powiedzieć, że jestem lepszy, bo to byłaby pycha, tylko chodzi o docenienie to, co my mamy. My musimy się nauczyć dostrzegać to, co nam Pan Bóg dał. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że mogłem się pomodlić. I dzięki Ci, Ojcze, za to. Czy dziękować za modlitwy? No ależ oczywiście, ponieważ Bóg sobie wymyślił taki kanał komunikacyjny z Nim yy, i to jest Jego wielka łaska. Nie wszystkim ta łaska jest dana. Są ludzie, którzy nie poznali Boga. Niech Cię to, Ojcze, również wielbi i chwali i dziękuję Ci za tych ludzi, którzy Ciebie jeszcze nie poznali. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że zachowałeś zmysły. Czy dziękować za to? No ależ oczywiście. Są osoby, które nie mają wzroku, nie widzą. Są osoby, które są głuche, nie słyszą. Są osoby, które są nieme. Zatem doceń to, że Ty możesz mówić, widzieć, słyszeć. Niech Cię to, Ojcze, wszystko wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali każdy krok, który dzisiaj uczyniłem. Czy dziękować za to? No ależ oczywiście. Są osoby, które są niepełnosprawne i siedzą na wózku inwalidzkim i bardzo by chciały móc na własnych nogach przejść choć kilka kroków. Niech Cię, Ojcze, zatem wielbi i chwali ta wielka łaska i dzięki Ci za nią. I oczywiście niech Cię wielbi i chwalą te osoby, które siedzą na wózku z takiego czy innego powodu. I dzięki Ci za te osoby również. Niech Cię wielbi i chwali to, że mamy gdzie mieszkać. Czy dziękować za to? Hm. Są osoby, które nie mają łaski domu, mieszkają gdzieś pod mostem, pod gołym niebem. Doceń to, że Bóg dał Ci mieszkanie. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali oczywiście każda osoba, która nie ma z jakiegoś powodu domu. Dzięki Ci za tę osobę. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że ze z Twojej opatrzności pozwoliłeś włożyć chociażby tę koszulę, ten krawat. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Czy dziękować za to? No dziękować za każdą rzecz. Okej, teraz jest yy, ciepło i powiedzmy tego nie odczuwa się, ale no właśnie, w zimie masz się w co ubrać, masz koszulę taką czy inną, masz kurtkę, dziękuj za to. Nie wszyscy mają tę łaskę. Nie wszyscy mają się w co ubrać. Niech Cię to, Ojcze, również wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że chociażby dzisiaj wsiadłem w samochód i pojechałem tu i tam. Dzięki Ci, Ojcze, za łaskę posiadania samochodu. Są tacy, którzy nie mają samochodu, nie mają tej łaski i daliby wiele, żeby móc szybko przemieścić się z punktu A do punktu B, ale tak, ale to nie jest im dane. Zatem, Ojcze, dzięki Ci z całego serca za łaskę posiadania samochodu. I niech Cię, Ojcze, oczywiście wielbi i chwalą te osoby, które samochodu nie posiadają z różnych powodów. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że no właśnie posiadamy pewne rzeczy, na chociażby rower, jakąkolwiek inną rzecz materialną i traktujemy to normalnie, jako coś, co jest po prostu. Ale czy należy za to dziękować? Należy oczywiście. Są osoby, które by chciały, które by chętnie wsiadły na rower i pojechały tu i tam, ale to nie jest im dane. Zatem, Ojcze, niech Cię wielbi i chwali to, że właśnie tak można by powiedzieć z każdą rzeczą, odnieść to do każdego tematu. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że niech Cię wielbi i chwali chociażby każdy pieniążek, który dajesz. Czy dziękować za to? Ależ oczywiście. Są osoby, które po prostu tych pieniędzy nie mają. I to oznacza bardzo trudną ich sytuację. Niech Cię takie osoby również wielbią i chwalą i dziękuję Ci za nie. Mhm. Pamiętajmy również to, że dziękując Bogu za trudne tematy w naszym życiu, czasami bardzo trudne, nie dziękujemy dla samych tematów, ale tak jak poucza Słowo Boże z listu do Rzymian, że Pan Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, więc jeśli e, przynosimy Mu trudne tematy i dziękujemy, o czym też mówi inne słowo, że w każdym położeniu dziękujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie.
To właśnie przynosząc Panu Bogu te trudne tematy, na przykład na dziękczynieniu, nie przynosimy ich dla ich samych, ale dlatego, że wierzymy, czy inaczej Bóg chce wzbudzić w nas wiarę, że wyprowadzi z tych sytuacji dobro. Czy jesteśmy w stanie Mu w to uwierzyć? Czyli krótko mówiąc, czy jesteśmy, ja się nie pytam, niech Cię to Ojcze wielbi i chwali. Ja się nie pytam teraz, czy my wierzymy w Boga, bo zakładam, że wierzymy, ale pytam się, czy wierzymy w to, że jest dobry, czyli że chce wyprowadzić dla nas z każdej sytuacji dobro. Czy jest wszechmocny, czyli, jest, czyli że jest w stanie to zrobić i że ma swój odpowiedni timing. Ten właśnie czas najbardziej odpowiedni według Jego mądrości, który nam przyniesie tylko i wyłącznie pożytek. Niech Cię to Ojcze wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwalą właśnie te sytuacje, kiedy no właśnie my chcemy od razu Twojego działania, Ojcze Niebieski, ale tak się nie dzieje, bo Ty masz inny pomysł na nasze życie i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że oczywiście my mamy wiedzieć, z czym do Ciebie przychodzimy, ale też właśnie, Ojcze, jak chcesz, kiedy chcesz, co chcesz, o ile zechcesz w naszym życiu uczynić. A więc warto też Bogu, tak jak Bóg szanuje naszą wolną wolę i Ojcze, bądź w tym uwielbiony, wywyższony i błogosławiony, tak też my musimy szanować i dać przestrzeń Bogu do działania w tym Jego najbardziej odpowiednim czasie. No i właśnie, ta łaska niekoniecznie zawsze musi wyglądać tak, jak my sobie wyobrażamy. Niech Cię to Ojcze wielbi i chwali i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że my czasami prosimy, przykładowo, ktoś z naszych bliskich hmm, odchodzi, my chcielibyśmy wyprosić życie tej osobie i okazuje się, że Bóg te nie dał tej łaski, ale nie dostrzegamy, że na przykład rodzina się zjednoczyła, że po iluś latach wszyscy zaczęli się do siebie odzywać, że nagle nastąpiła jedność, to wielka łaska jedności. No właśnie. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali też wielka łaska, za którą trzeba dziękować, czyli za to, że pozwalasz dostrzegać swoje działanie, bo częstokroć, kiedy my nie dostrzegamy albo się zafiksujemy tylko na takim lub innym efekcie, który według, ma nas, według nas ma nastąpić, no to wtedy bardzo szybko jesteśmy w stanie odrzucić tę lub inną łaskę Bożą.
Hmm. Niech Cię, Ojcze, zatem wielbi i chwali to, że dzięki Ci za to, kiedy, czy właśnie za każdą taką sytuację, kiedy mogę dostrzec Twoje działanie, że prosiłem o to, tego nie dostałem, ale dostałem to, to i to. Niech Cię, Ojcze, to wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. Bądź, Ojcze, w tym uwielbiony, wywyższony i błogosławiony. Niech Cię wielbią i chwalą nasze rodziny. I dzięki Ci za nie. Czy dziękować należy? Oczywiście. Nie każdemu jest dana łaska rodziny. Niech Cię zatem też, Ojcze, oczywiście wielbią i chwalą te osoby, które z różnych powodów tej rodziny nie założyły. I dzięki Ci za te osoby. Niech Cię, Ojcze, zatem wielbi i chwali to, że no właśnie trzeba nam dostrzegać yy, i dziękować za to, co mamy. No właśnie, my często idealizujemy sytuację, mówimy, a ten ma samochód, a ten ma to, tamto, to, a u siebie na przykład nie dostrzegamy, że dostaliśmy od Ciebie, Boga, to, to i to. I nie podziękowaliśmy. Nawet za to przysłowiowe zdrówko, kiedy Panie Boże, daj zdrówko, a później, a należy się jak psu buda. No właśnie. No to podziękuj za to zdrowie. Jakie by ono nie było, jakie masz, to masz je jednak. Niech Cię to Ojcze wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Właśnie, czy dziękować? No pewnie. Są osoby, które tego zdrowia nie mają i dałyby wiele, by mieć przykładowo zdrowe nerki, zdrową wątrobę, zdrowy żołądek, zdrowe serce, et cetera, et cetera. Doceń to i dziękuj za to, co masz. Uwielbiaj, dziękuj i chwal. Boży majestat. Bądź, Ojcze, uwielbiony, wywyższony i błogosławiony. Prosimy Ciebie, przyjdź, Duchu Święty Boże, przyjdź i dotykaj naszych serc, przyjdź i je przemieniaj, otwieraj je na działanie swoje. Przyjdź do naszych serc, Duchu Święty Boże, przyjdź, Panie i Królu, przyjdź. Ty, który jesteś trzecią osobą, przyjdź. Potrzebujemy Ciebie każdego dnia. Praktycznie potrzebujemy pięćdziesiątnicy każdego dnia, nie tylko raz w roku. Potrzebujemy Ciebie przede wszystkim, ale też Twoich darów, aby wzrastać właśnie, wzrastać dla nas samych, w sensie rozwijać się i dla naszych wspólnot. Przyjdź, Duchu Święty, i kieruj nami, prowadź po tych dobrych ścieżkach do Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Przez chwilę będę modlił się w języku, o czym mówi pierwszy list do Koryntian. Duchu Święty, przyjdź. Shadiara kialatem, hiara kuarariara tialate, shitiaratem, hiara kuarariara Bądź uwielbiony nasz Boże, Panie Królu. Wychwalamy Cię, wysławiamy Cię, uwielbiamy Cię. Dziękujemy Ci za każdą łaskę. Tobie, Ojcu, cześć i chwała w Duchu Świętym przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Wychwalajmy Pana, bo jest dobry, bo Jego miłosierdzie na wieki. Zachęcam do udostępniania filmów, do uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia Ojca przede wszystkim. Pamiętajmy, że zawsze od czegoś trzeba zacząć. Nawet jak to koślawie wychodzi, to tak jak poucza Psalm setny, właśnie uwielbienie, hymny, dziękczynienie jest, yy, czyni nam dostęp do tronu Bożego. Właśnie wchodzimy na audiencję do Króla poprzez uwielbienie, dziękczynienie i chwalenie. Warto to robić. No i zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału na YouTubie. Chwała Bogu, z Panem Bogiem.